Witam Was, ja jestem BestGamer, a to jest relacja z serwera. A więc tak, chciałem Was przywitać w tej relacji tak trochę inaczej. Te odcinki będą raczej dodawane raz, dwa w tygodniu, kiedy dojdzie coś nowego na serwer, aby gracze mogli się bardzo łatwo połapać w tym, co doszło oraz co jest nowego raczej. <clears throat> A więc tak, ostatnim razem dodaliśmy Pexa, teraz Wam zademonstruję. Jak coś, to dodaję komentarz po nagraniu, a więc czasem może być coś niedograne. A więc tak, dodaliśmy permission na Exa, jak widać piszę head admin best gamer nc permission x. <clears throat> Tak. Ogólnie skończyliśmy już całkowicie stoiska, już całe jest skuboidowane wszystko, jest gotowe do oddania serwera. Teraz tylko kupujemy, dzisiaj jest pierwszy, a więc kupujemy dedyka na 20 slotów. Maszyna jest szybka, posiada internet 100 MB na sekundę oraz na serwer 20 slotów przypada 2 GB RAMu, DDR3, a więc serwer na 100% nie będzie lagował. I tak, jeszcze jedna taka informacja. Teraz ukośnik rules działa, a więc spokojnie możecie wpisywać, przeczytać, zapoznać się z zasadami oraz możecie używać komendy ukośnik spawn i robić swoje skrzynki. Kolejną rzeczą, która została dodana, jest to, że ukończyliśmy metro, które zaraz Wam pokażę. <clears throat> Tak, jeszcze taka jedna krótka informacja. Pokoje w hotelu mówiliście, że bez sensu kupować, nie ma po co. Tutaj Wam pokazuję zasady. No i Wam zademonstruję, że działa ukośnik spawn dla wszystkich. I teraz tak. Mówiliście, że bez sensu kupować hotel za 1500 zł, ale tak. Do hotelu są dołączone dwa łóżka, crafting table, ciasto, 64 stejki, 64 chleby, zbroja złota, diamentowa oraz skórzana w skrzynce gratis oraz jest do tego dodane 64 srebra. I to jest na stałe za 1500, natomiast na jedną noc bez wyposażenia, jedynie ze skórzanym ekwipunkiem oraz z 32 żelazami, jedna noc kosztuje 200. A więc chyba raczej się opłaca kupić na stałe jak już.
Oczywiście, jeżeli kupimy ten na stałe ten hotel, to zbroję, którą mamy tam, jeżeli nam się zepsuje, to od hotelu za to, że kupiliśmy, dostajemy nową. Możemy 5 zbroi dostać, z każdego rodzaju po jednej. Jeżeli natomiast sprzedamy i admin to zauważy, administrator, mod, kid mod, moderator lub gracz i powie nam, ta osoba otrzymuje bana i zostaje wywalona. Bana dostaje tylko na 3 dni, natomiast zostaje wyrzucona z hotelu. Teraz pokażę wam, jak wygląda ten hotel, a to jest metro, droga z metra do hotelu. Potem wszystko tu będzie zamienione, będzie wszystko inaczej wyglądać oraz dodana będzie nowa rzecz, będzie taki tunel. No, ktoś zniszczył, będzie trzeba to zabukitować. Gdzie są tory? Tu są tory. Tak, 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 tak. Wózek, czekaj, dobra. I teraz tak, to jest parter. Tutaj będzie lada, w której będziemy płacić. Oczywiście, jeżeli ktoś kupuje ten domek, dostaje na niego kuboida. Nikt mu nie może wejść, drzwi są prywatne. Mamy w planach budowę kolejnego hotelu, ale z tego będzie poprowadzona kolejka, czyli to jakby będzie stacja. Bardzo was przepraszam, niestety telefon do mnie dzwoni. No dobrze, no to jedziemy dalej. Teraz wsiadamy do wózeczka, klikamy. Oj, oj, oj. Klikamy. Czasem są problemy, potem może coś z tym zmienimy. No jak się palą moby niemyte. Ja już chciałem wpisać baczer, ale mówię, co mi tam, niech się swajczą. Może zaraz pokażę wam działki, jakie są ogólnie graczy. Jest też kilku graczy, którzy dopiero zbierają sobie i dwóch graczy zbiera na zamek, tak powiem. Są frakcje dodane już. A właśnie, jest nowy plugin kolejny, którym są frakcje. Jest to plugin ostatni, prawdopodobnie, który będzie dodany. Ten plugin dodaje to, że mamy gildię oraz możemy nimi zarządzać. Chodzi mi o to, że Aby utworzyć gildię, może inaczej. Spis komend do tego dam wam w opisie. Spis wszystkich komend do tego pluginu dam wam w opisie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pobierze dokument tekstowy albo po prostu w opisie będą te komendy lub link do jakiegoś tutoriala. Teraz wam pokażę kolejne działki. Teraz zmierzamy do pierwszej działki, trochę skromniejszej, ale zawsze działka. Jest to działka gracza Goliat. Pozdrowienia dla niego. Drewno ma. Bogaty z niego człowiek. I kolejna, przynajmniej dla mnie, jedna z najładniejszych działek. Jest to działka Fisza. Spoko koleś, też go pozdrawiamy. On już jest trochę bogatszy. Widać ma diaksy. Teraz przejdziemy się może do kolejnej działki, którą jest działka... Tam już żadnych nie ma. Może teraz przejdźmy się do działki Sebastiana 1882. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. On jeszcze nie skończył działki. Wczoraj chyba chciał skończyć, ale ja niestety musiałem mu wyłączyć serwer. Sorry dla niego i go również pozdrawiamy. Hi. Tak, to jest działka Sebastiana 1882. Nie pomyliłem się. Teraz tak, domek Yeti, którego również pozdrawiamy. Dobry kolega mój, który może dostanie opa, nie może, lecz na pewno. Tylko po prostu za... No, trzeba zapłacić. Na okres próbny 5 zł. Do zapłaty za admina jest 5 zł. Ogólnie na admina pełnego jest 7 zł. Na modera jest właśnie 5. A 7 zł, a 5 to chyba nie jest duża różnica. Tyle, że na admina trzeba złożyć podanie, a na kid modera nie trzeba. Tutaj wam pokazuję. To jest właśnie dom mojej gildii. Tutaj wam pokazywałem farmę. Mamy krówkę, którą złapaliśmy, nie było komendy. Teraz zrobiłem cięcie, abyście nie wiedzieli, gdzie jest baza naszej gildii. Ja odeszłem kawałek i teraz wam prezentuję początki domu Pawcia, administratora. I pozdrawiamy go. <laughs> Dobrze. To już są wszystkie działki, a więc no to na tyle. Tutaj jeszcze wam pokażę zaraz. Nie, jest jeszcze jedna działka. To jest właśnie szkic ratusza. Taki on będzie, tylko będzie oczywiście większy. Tam na dole są stone slaby. Teraz pokażę wam działkę Korwina 2000. To teraz może cięcie. Dobrze, już jest działka. Okej. A myślę, że mam kompas w ręce, ale ze mnie ogor. Dobra, to jest jego chatka. Ładna, muszę przyznać, że ładnie mu wyszła. To jest jego domek. I teraz piszę notice that previous chat is locked by you. Czyli na początku jak nie było Pexa, to ja wszystkim, że tak powiem, dawałem skrzynki prywatne, oni tylko wybierali miejsce. Potem mu zunlockuję je. Dobrze. Potem mu tamtą skrzynkę dam mu, żeby se zrobił, żeby se drewno dam, ale dobra. Teraz nie czas na to. Serwer jest ogólnie już ogarnięty, wszystkie pluginy są, administratorzy też już ogarniają komendy, wszystko. Sprawdzam, czy ktoś był na hamachi, nie ma nikogo, to nie ma. To pech. Heh, moja trawa. Hihihi. O której? O 11? Wytyfy. No dobra, nieważne. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz dodaną w wieży widokowej, tak. Wieża jest na razie zamknięta, jak widzicie, nie ma dwóch drabinek tu, bo trwają prace nad nią. Tutaj prosimy o ustawienie na odległość renderowania far, żeby było lepiej wszystko widać. No to teraz skoczymy. Uhu! Podobno bardzo fajnie się leci. <laughs> Prawdopodobnie. Wieża jest zrobiona z diamond ore. Nie myślcie, że będziecie mogli to wydobyć, bo na tym jest kuboid. <laughs> A więc nic z waszych planów. Pewnie większość sobie pomyślała, że z ora tu nie ma.
To jest ten sztuczny las, jak już wam mówiłem. Bardzo was zapraszam do gry. Serwer dziś, pojutrze lub po pojutrze ruszy dedyk, ponieważ zanim przelewy dojdą, to może minąć maks 2 dni w tygodniu, a teraz mamy tydzień, więc do piątku serwer powinien być gotowy. Zapraszamy was do gry na tym serwerze właśnie. No to na tyle. Na razie.